Drzewo nam umarło w tym roku na wiosnę. Nie mamy pojęcia dlaczego. Było w sumie rosło ładnie, ładnie i w pewnym momencie zmarło. Drzewo jest potężne, bo z tej strony, od strony chodnika widać tylko pień, natomiast potężny system korzeniowy jest od strony fosy widoczny. No i mówię, musieliśmy z nim coś zrobić. Dzięki współpracy z Urzędem Miasta, z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków i Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej udało się drzewo ściąć. Uzyskałem akceptację władz miasta do pomysłu, żeby wykorzystać część tego martwego drzewa na rzeźbę. No i udało mi się namówić naszego brodnickiego artystę Kubę Matejkowskiego na wykonanie tego projektu, który mi się urodził w głowie, bo jak patrzyłem na to drzewo, to ono, ono, tamta rzeźba była.
Można byłoby je ściąć i spalić, ale ktoś przechodził tutaj i zauważył, że coś z tego może zrobić. I wymyślił sobie, że może takie dłonie by były e, czymś fajnym. No i ostatni projekt, koncepcja tego kogoś był taki. Zostałem zaproszony jako rzeźbiarz do współpracy. Tym, który tu przechodził, to był e, no, dyrektor tutaj miejscowego muzeum Marian Marciniak. I myślę, że to doskonały pomysł. Z tego względu, że powstaje jakby w przestrzeni publicznej rzeźba. Czy ona komuś zaszkodzi, jak będzie przechodził, popatrzy na nią i coś sobie pomyśli? Myślę, że nie. I że takie obiekty, takich obiektów by było, powinno być coraz więcej. Ja na początku chciałem zrobić bardzo realistyczne dłonie, ale e, e, dyrektor zwrócił mi uwagę, że to są, ma, mają być dłonie drzewa. Nie robię sześć paluszków, żeby nie było jakichś skojarzeń w jakąś niewiadomą stronę. Ono jest to drzewo uczłowieczone i czemuś ta idea służy. A kto co wymyśli sobie w głowie, to jego sprawa. Ale myślę, że będzie może takim chwilowym przystankiem, żeby sobie coś fajnego zobaczyć. Tego Państwu życzę.
Zacząłem od tego, żeby je oglądać kilka dni i rysować sobie. Ja do każdej pracy robię szkic w skali jeden do pięciu, rozpracowuję sobie w głowie, natomiast tu przychodzę i realizuję już gotowy plan. Na tej wysokości praca tymi narzędziami jest niebezpieczna i koncepcję muszę mieć, bo lepiej się z tym czuję. Nie, nie, nie jest to taka prosta sprawa, dlatego że te piły spalinowe potrafią się różnie zachowywać. Dlatego sam tym pracuję, natomiast Marcin pracuje elektryczną piłą i widzę, że mu to dobrze idzie, to zawsze trochę mniej roboty będzie.